Dzień dobry, pani Mario. Przepraszam, nie zauważyłam, że się skończył. Chwileczkę, już daję nowy. Proszę bardzo.
Do dezynfekcji płyn rąk.
Tak, tak nerwowo.
Wyraźnie spięta, masz takie wrażenie? Coś się dzieje?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałam zostawić ulotki nowej knajpy. Polecamy zamówienia z dostawą.
Widzisz, jak ona reaguje? Nie podoba jej się to wyraźnie.
Nie, dziękuję.
Ale chociaż może pani weźmie jedną dla siebie. Albo pani weźmie dla koleżanki.
No dobrze, poproszę.
Pani też weźmie jedną. dwadzieścia procent zniżki przy pierwszej dostawie, a żarełko jak u mamusi. I nasz dostawca sam świnie bije, takie prosto ze wsi.
Tak.
Odsuwa się od tej pani, zakryła twarz.
Nie, to nie.
Myślisz, że to może być lęk przed krwią, przed zabitym martwym zwierzęciem?
Nie, nie, dlatego że to ona, znaczy ona wcześniej była już spięta.
Nie.
O, nie wiedziałam, że otwieracie przed dziewiątą. Jest szansa na regulację brwi i henną?
Na co dzień nie otwieramy, ale na prośbę naszych stałych klientek robimy wyjątki. Wie pani co, jak pani zaczeka dosłownie piętnaście minut, to myślę, że się uda.
Super.
Pani Mario, to zapraszam do gabinetu, już wszystko czeka. Proszę bardzo. Pani Mario!
No to atak paniki, pełnoobjawowy.
Tak, paniki, tak. Mnie chyba mnie niepokoi twarz tej pani. Jej z samego rana zrobiony taki bardzo dokładny makijaż jakoś też pokazuje, że ona ma jakiś obowiązek pokazywać tylko jakąś wersję siebie światu. Natomiast pojawiły się tam te dwie kobiety i zrobiło się duszno.
Duszno w sensie takiej emocjonalnej przestrzeni, tak?
Tak, tak, tak.
Ktoś wszedł na jej przestrzeń, tak? Ja myślę też, że wiesz, no ona była umówiona w tym salonie, że ona przyjdzie, będzie tam sama, jedna i tak dalej, a tu nagle wkroczyły dwie intruski, tak?
I jeszcze tej jednej powiedziano, proszę poczekać piętnaście minut, damy radę.
Co dla tej może oznaczać, może być komunikatem, nie jesteś wyjątkowa. Wiesz, ten moment, kiedy ona wybiega z gabinetu, to ja miałam taki moment olśnienia, że może chodzi o klaustrofobię. I jeszcze jak ty powiedziałaś, że się zrobiło duszno. Co ty na to?
Tak, to może być klaustrofobia. Pomyślałam sobie o takiej, no, o dysmorfofobii.
Mhm.
Takie osoby, które są uzależnione od zabiegów y, kosmetycznych, dermatologicznych, ciągle im się wydaje, że mają, nie wiem, za małe usta albo, nie wiem, y, za, za, za mało czegoś w twarzy. One lubią przychodzić wcześniej, tak żeby, żeby nikt tego nie widział.
I tych ich niedoskonałości, tak, żeby nie zobaczył.
Tak, tak.
Mhm.